Cześć.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you
Jak się czujesz?
Nie pytasz o Kubę?
need.
Nie, o Kubie wszystko wiem. Pytam o ciebie.
When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse.
Bo?
Jak się czujesz? Wszystko w porządku?
Jestem daleko od wszystko w porządku.
And the tears come streaming down your face.
Jeżeli byś chciała czegokolwiek albo po prostu pogadać, to jestem.
When you lose something you can't
Wszystko okej?
Nie bardzo, ale będzie okej.
replace.
Oby.
Ja mogę ci we wszystkim pomóc.
When you love someone but it goes to waste. Could it be worse?
Nie pytaj.
Dlaczego?
Bo nie chcę odpowiadać.
Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. And high up above or down below,
Między mną a porywaczem wywiązała się bójka, w wyniku której mężczyzna doznał urazu głowy.
when you're too in love to let it go.
Nie wezwałem policji, ani pogotowia, ani nie udzieliłem mu pomocy.
But if you never try, you'll never know just what you were.
Zabiłby pan ponownie?
When you're too in love to let it
Ja chcę ci powiedzieć tylko, że nie musisz mi mówić, co u ciebie, ale w sumie to fajnie by było, jakbyś mówił,
But if you never try, you'll never
bo bardzo mi na tobie zależy.
I nie mam żadnych wyrzutów sumienia.
just what you were.
Żadnych. Naprawdę uważasz, że jestem dobrym człowiekiem?
Ratowałeś swojego syna. Zrobiłeś to z miłości, a nie dlatego, że jesteś mordercą, jesteś dobrym człowiekiem.
Lights will guide you home
Wyjeżdżam na jakiś czas.
Wiem, wiem.
and ignite
Kubusiowi dobrze zrobi zmiana otoczenia.
your bones, and I will try to fix you.
Ale wrócę.